Idziemy do telewizji.
Prawie sobie sztaluga wywaliłam.
Bo ja umiem rysować.
Chcieliśmy wywołać takie dziecięce ekspersje twórcze, e, tematyczne, związane właśnie z tutaj lokalnym e, środowiskiem. Tak jakby e, charakterystycznym właśnie miejscem jest e, klasztor Ojców Paulinów, który jest takim symbolem też Wieruszowa. E, I myślę, że to takie będzie symboliczne, też bardzo piękne otoczenie. W zeszłym Wczoraj malowaliśmy ogród, malowaliśmy zieleń, to był taki przedwstęp tego, co dzieje się dzisiaj. Dzisiaj symboliczne właśnie wieże, nowe wieże, które niedawno były też renow- przeprowadzona była renowacja. Malujemy, także myślę, że dzieciom mile dzisiaj będzie spę- będą spędzały czas, no i będą długo pamiętały takie właśnie działania plastyczne. Ja pochodzę z Wałbrzycha, tam też planowałam pójść do szkoły plastycznej w Świdnicy. Niemniej jednak no, życie potoczyło się inaczej, moje kierunek studiów gdzieś wyniknął inaczej, to jest tylko zwykła moja pasja. Tworzę ikony, tworzę malarstwo, tworzę witraż, który, który też gdzieś tam mi towarzyszy przez całe życie, który chciałam robić. I generalnie jestem samoukiem, natomiast ikon jeździłam do Krakowa uczyć się do ojca jezuity, który właśnie tego fachu mnie nauczył. Natomiast malarstwo to jest, to jest czysta pasja.